Jesień w ogrodzie wcale nie musi oznaczać końca kwitnienia. Wśród pożółkłych liści i więdnących bylin potrafią zakwitnąć rośliny, które wnoszą odrobinę wiosennego blasku. Jedną z nich jest krokus jesienny. Dziś opowiem właśnie o krokusach jesiennych, subtelnych, lecz niezwykle wdzięcznych kwiatach, które potrafią rozświetlić jesienny ogród. Krokusy jesienne to bliscy kuzyni tych wiosennych, które znamy z marca i kwietnia. Ich kwiaty rozwijają się od września do października, a nawet w listopadzie, jeśli pogoda jest na tyle ciepła. Często wtedy, gdy większość rabat traci już kolor. W zależności od odmiany mogą mieć barwę fioletową, niebieskawą, kremową, a nawet śnieżno-białą. Niektóre z nich mają też delikatne prążkowanie na płatkach, które pięknie odbija jesienne światło. Sadzenie krokusów jesiennych najlepiej zaplanować latem, w lipcu lub sierpniu, czyli około 8 tygodni przed kwitnieniem. Cebulki sadzimy na głębokość około 5-8 cm w przepuszczalnej, lekko piaszczystej ziemi. Warto wybrać dla nich stanowisko słoneczne lub lekko półcieniste, gdzie gleba nie zatrzymuje nadmiaru wody. Oczywiście krokusy jesienne można również sadzić we wrześniu i październiku. Wtedy zakwitną później. Krokusy jesienne dobrze czują się na rabatkach, trawnikach, skalniakach, a nawet w donicach, które można ustawić na tarasie czy balkonie. Ciekawie wyglądają też posadzone wśród traw ozdobnych. Ich delikatne kwiaty pięknie kontrastują z jesiennymi źdźbłami. Po przekwitnięciu kwiatów z cebulek zaczynają wyrastać wąskie, trawiaste liście, które pozostają aż do wiosny. To właśnie wtedy roślina gromadzi zapasy w cebuli na kolejne kwitnienie. Dlatego ważne, by nie ścinać liści zbyt wcześnie. Pozwólmy im naturalnie zaschnąć. Jeśli lato było suche, warto cebulki podlewać po posadzeniu. Nie lubią całkowitej suszy, ale też nie znoszą zalania. Dobrze jest też raz w roku zasilić rabatę delikatnym nawozem potasowo-fosforowym, który wspiera kwitnienie i dojrzewanie cebul.
Krokusy jesienne są na ogół mrozoodporne, więc nie trzeba ich wykopywać na zimę. Jednak w miejscach, gdzie ziemia długo pozostaje wilgotna lub może przemarzać, warto je lekko okryć warstwą liści, kory lub igliwia. Niektóre odmiany krokusów jesiennych, jak crocus sativus, czyli słynny szafran uprawny, są szczególnie ozdobne i ciekawe. Ten krokus oprócz urody ma jeszcze jedną niezwykłą cechę. To właśnie z jego znamion pozyskuje się najdroższą przyprawę świata. Podsumowując, krokusy jesienne to kwiaty, które pozwalają zakończyć sezon w ogrodzie w naprawdę pięknym stylu. Wprowadzają kolor, delikatność i zaskoczenie, bo mało kto spodziewa się widoku kwitnących krokusów w październiku czy w listopadzie. Jeśli więc chcesz, by Twój ogród zachwycał nie tylko wiosną, ale też jesienią, koniecznie znajdź dla nich miejsce na swojej rabacie. Jeśli lubisz rośliny, które potrafią zaskoczyć, zostaw kciuk w górę i zasubskrybuj mój kanał Zielone Rabaty. Tu każda pora roku ma swoje kwiaty. Do zobaczenia w kolejnym filmie.